Obecność na targach pozwala nam zaprezentować nowinki ze świata. Prezentujemy tutaj system wspomagania nawigacji, mapa elektroniczna z możliwością planowania tras. Mamy w ofercie pełen zakres sprzętu łączności nawigacyjnego, sygnalizacyjnego na jednostki pływające i ten sprzęt znajduje swoje zastosowanie zarówno w łączności, jak i nawigacji, komunikacji, pozycjonowaniu.
W tej edycji targów BALTEXPO zaprezentowaliśmy ekologiczną oczyszczalnię ścieków zgodną z najnowszymi przepisami I M O MARPOL. W tym roku właśnie była premiera i najnowsze certyfikaty zostały przypisane właśnie do tej, do tej oczyszczalni. Teraz będzie już zgodna z najnowszymi wymogami.
Jest to święto dla nas, na co dzień pracujemy, a raz na dwa lata możemy spotkać się z naszymi partnerami, podwykonawcami, klientami. Dwa ostatnie lata pozwoliły nam wejść na rynek offshore'owy. Współuczestniczyliśmy w dużych projektach, takich jak przebudowa platformy Petrobaltiku. Mamy taki współudział na rzecz tego samego partnera na stateczku Sylur. To naszym dziełem było tak zwana ta wiertnia i jej zasilanie, bo statek był do tego nieprzystosowany.
W tej edycji targów postanowiliśmy pokazać produkty, z którymi żywimy największą nadzieję. Za mną widać silnik Cumminsa. Silniki te oferujemy w Polsce od dwóch lat. Dalej prezentujemy napędy strugowodne, z którymi udało nam się zrealizować kilka bardzo ciekawych projektów przez ostatnie dwa lata. Podkreślamy naszą nową autoryzację. Od września reprezentujemy amerykańskie przekładnie firmy Twin Disc.
We have um, carefully reviewed the uh, uh, Polish market, and we uh, uh, visited a few companies on this new market for us, and we decided to uh, close an agreement, a service dealer agreement with uh, Bota Technic. Bota Technic is already uh, distributing uh, a lot of highly reputable companies on the marine market. They have a large crew of uh, service engineers, which for us is very important.
Jest to pierwszy symulator w Polsce tego typu. Jeden z pierwszych na świecie wykorzystujący technologię rzeczywistości rozszerzonej. Jest symulatorem dedykowanym do szkoleń, które służą zdobyciu uprawnień na różnego typu urządzenia terminalowe, portowe, stoczniowe. Bezpieczeństwo, szybkość, prostota to są przewagi, no i koszty, tak? Przewagi nad tradycyjnym, analogowym, można powiedzieć, sposobem kształcenia.
Targi to przede wszystkim miejsce do odświeżenia i zawiązania nowych relacji. Jak wiadomo, biznes to ludzie i relacje, więc to jest doskonałe miejsce, żeby odświeżyć wiadomości na temat najnowszych trendów.
Na targach BALTEXPO prezentujemy maszynę do filtrowania wody. Jest to urządzenie, które filtruje wodę słoną do wody słodkiej, do wody pitnej. To maszyna bardzo zaawansowana, dosyć nieznana i tłumaczymy po prostu zasady funkcjonowania tej filtracji, zasadę odwrotnej osmozy. Zainteresowanie jest dosyć duże. Nasza firma produkuje urządzenia do obróbki wody słodkiej na statku, począwszy od filtrowania właśnie, odwrotną osmozę, do dystrybucji wody, hydrofory, podgrzewacze, cały system wody słodkiej na statku.
Jesteśmy firmą inżynierską, zajmujemy się głównie projektowaniem instalacji elektrycznych. Na targach BALTEXPO prezentujemy naszą ofertę dla rynku morskiego, dla statków i dla obiektów offshore. Dzięki obecności tutaj na targach jesteśmy w stanie podtrzymywać nasze relacje z klientami i dzięki temu, że tu jesteśmy, możemy też, co mnie bardzo zadziwia, spotkać się z wieloma młodymi firmami, które nie wystawiają się tutaj, ale poszukują kontrahentów.